Marzena Góra, jestem dyrektorem Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden Brzeska, w którego murach kształcą się uczniowie liceum ogólnokształcącego i technikum. Każdego roku fantastyczną współpracę z młodymi ludźmi, z samorządami uczniowskimi, bo naprawdę muszę przyznać, że od kilku lat marszałkowie i prezydia, prezydia samorządów uczniowskich są rewelacyjne, podejmują fantastyczne inicjatywy, które powodują, że młodzi ludzie zdobywają nowe szlify w zakresie etyki, wychowania, w zakresie profilaktyki, ale również są to ludzie, którzy mają fantastyczne zacięcie artystyczne i niejednokrotnie na naszych twarzach gości, gości prawdziwy uśmiech. Ale również myślę, że zapamiętam to, co jest, no myślę, sukcesem tego roku, czyli to, że miałam zaszczyt w murach gościć i mogły się dziewczęta uczyć, te, które są laureatkami. Jedna to laureatka języka niemieckiego Olimpiady Ogólnopolskiej, to Aśka Zagórska, a druga to Bożena Bawu, która jest laureatką Olimpiady Historycznej, również Olimpiady Ogólnopolskiej. Dziewczyny tak naprawdę są wyjątkowe i o nich myślę, że to należy wspomnieć. Poza tymi olimpiadami, olimpiadami miały szereg sukcesów innych, przy tym cechują się pracowitością, myślę, że taką wytrwałością w dążeniu do celu i mają fajną pogodę ducha. To jest fantastyczne. Poza tym no, szereg fantastycznych imprez, akcji, współpraca z gronem pedagogicznym układa się bardzo dobrze. Myślę, że to jest miejsce, do którego wraca się w sposób um, ciepły i życzliwy i że jest ta atmosfera taka, która mimo trudności, bo one muszą być w każdym życiu i nigdzie nie jest, że tak powiem, świat usłany różami, ale mimo tych trudności chce się nam tu wracać i chce nam się podejmować kolejne zadania i kolejny rok szkolny i na pewno tacy zadowoleni wrócimy również trzeciego.